Witajcie kochani, kilka razy do roku jadę w góry sama odpocząć. Tym razem pokażę Wam to piękne miejsce w jesiennej odsłonie. Jestem w Tatrach. Spaceruję sobie teraz w Dolinie Kościeliskiej i pokażę Wam te piękne barwy, kolory jesieni. Jest końcówka października, piękna złota jesień, a w górach już jest szron. W nocy było blisko zera, może dwa stopnie na plusie, ale to w dole, bliżej Zakopanego, a tutaj w górach no musiało być zimno, bo jedenasta godzina jest już, a nadal tutaj na roślinkach jest szron. Na ziemi są już piękne dywany z liści. Dzisiaj lekko wieje wiatr, ale to w niczym nie przeszkadza. Jest piękne słońce, ciepły ubiór, rękawiczki, czapka, wszystko jest, bo pewnie na szczycie będzie chłodno, więc idę. Doszłam do takiego rozdroża, tam dalej spaceruję się do y, ścieżki nad Reglami, Ornaka, jaskini mroźnej. Ja zdecydowałam, że pójdę tutaj w górę. Tu mamy czerwone wierchy. Za trzy godziny pięćdziesiąt minut Przysłop, Miętusi pięćdziesiąt minut i ścieżka nad Reglami też tutaj wiedzie. Odmienię sobie już w Dolinie Kościeliskiej, yy, po prostu tamtym szlakiem już wiele razy szłam i z rodzinką, i sama, więc dzisiaj wybieram nową trasę. Dzisiaj jest piękne niebieskie niebo, więc jak leci samolot, to bardzo dobrze go widać. Tatrzański Park Narodowy jest piękny, po prostu taki naturalny. Niektóre drzewa już są łyse, wypalone słońcem. Drewno leży, tak jak się złamało drzewo, tak zostało. Sosny, świerki, jodły i inne cały czas będą zielone. I w tym tkwi ich piękno. Teraz znak prowadzi mnie tutaj przez mostek prosto na czerwone wierchy.
Od teraz wiedzie szlak czerwony. Nie planuję zdobyć szczytu. <laughs> Jest tam około cztery godziny. Mamy jedenastą trzydzieści. No, nie wstałam dzisiaj za wcześnie. Po prostu czułam y, potrzebę odpoczynku. Jechałam wczoraj sześć godzin tutaj z domu i czułam się taka zmęczona. Na spokojnie wypiłam swoje ziółka, bo piję trochę ziół ostatnio. Przerwę tylko moją mowę. <laughs> Tutaj mamy takie grzyby. Jesień obfituje w grzyby. Jest mokro, wilgotno, rosną. Właśnie zawsze dzień od dłuższego czasu już rozpoczynam piciem ziół. Zioła szwedzkie, kubek gorącej wody, potem parzę sobie pokrzywę, krwawnik. Ostatnio jesienią polubiłam też picie herbaty z goździków, ale ładnie to wygląda. I tak mnie to wszystko fajnie rozgrzewa i jakby <laughs> jest mi ciepło po prostu w te jesienne, chłodne dni. Jestem zmarzluchem, więc muszę się czymś rozgrzewać. I chodzi za mną już herbatka zimowa. Muszę sobie ją zrobić. Kupię pomarańcza. Mam goździki, cynamon. Jeszcze jest potrzebny miód, miły kocyk, fotel. <laughs> I można czytać książkę, odpoczywać przy takim dobrym smaku. A ja się pnę w górę. Jest fajnie. Ptaki śpiewają. Cisza. Spokój. Mało osób idzie w tym kierunku, więc jest fajnie. Jak już kiedyś mówiłam, dla mnie ważna jest droga, niekoniecznie zdobycie szczytu. Jak się uda, to super, ale jak się nie uda, to też będzie ok. Po prostu jestem tutaj, odpoczywam, uspokajam się, podziwiam. Wszystkie obowiązki, praca, wszystko zostały w domu. Ja cieszę oko Uszy, dużo wody tutaj słychać, strumienie przepływają, więc tak się relaksuję. Uwielbiam patrzeć w niebo i to o każdej porze roku. Właśnie na liście, na drzewa, gałęzie. Tak od spodu. Piękne to jest. Zawiał wiatr i spadają liście, ale te kolory są no cudowne. Tyle kolorów w jednym miejscu. Czas na przerwę, zjem coś, bo jestem już mega głodna. Usiądę sobie na takim pieńku, a w środku wygląda tak. Żałuję tylko, że nie wzięłam sobie krótkiego rękawka, a mam taką bluzeczkę cienką, taki półgolf. No, ma długi rękaw. Jest taka ciepła. A na dworze naprawdę zrobiło się przyjemnie. Jeszcze jak się spaceruje, to też robi się ciepło. Na śniadanie mam chlebek z tym, co miałam aktualnie w lodówce. Jest tutaj hummus i ser gouda z czarnuszką. Bardzo lubię te, to połączenie. Jest taki aromatyczny ten ser. Mam jeszcze pomidorki koktajlowe. Chleb jak zwykle bezglutenowy. A do picia wzięłam sobie wodę. Ja wodę przelewam sobie do takich szklanych buteleczek. Lubię te soki od braci sadowników. I tutaj wykorzystuję te butelki, wlewam sobie wodę. Mam też sok buraczkowy, kupuję go w Dino. Widzę, że trochę ostatnio tak brakuje mi koloru. <laughs> Jestem taka blada, więc ratuję się sokiem z buraków. Mam jeszcze jabłka i to cały mój prowiant na tą wędrówkę, no to smacznego dla mnie i co? Jem. Niestety jednego pomidorka upuściłam. Zaraz go tam <laughs> wyłowię spośród tych liści i umyję. Spadł mi, wyleciał mi z dłoni. Ciekawe drzewo. Tak się otwarło, spróchniało. A tutaj mamy sęki.
Pierwszy raz coś takiego widzę. Słońce grzeje, grzeje. Szczyty gór tak wyglądają. Piękne to drzewo, takie długie i takie kolorowe. Bez grzybów się nie obejdzie. Słuchajcie, spaceruje mi się naprawdę ekstra, łapię promyczki słońca. Dzisiaj to można się naprawdę opalić. Szczytu nie zdobędę, nie chcę, nie mam takiego celu. Po prostu cieszę się tą ciszą, naturą. I zrobiłam coś szalonego na wieczór. Zapisałam się na taką sesję normobaryczną. Można z tego skorzystać na termach chochołowskich. Jest to taka tlenoterapia. Wszystkie komórki ciała będą dotlenione, zregenerują się. Chciałam tego spróbować. Czytałam wiele dobrych opinii na ten temat. Ja zawsze pobyt w górach łączę właśnie z pobytem na termach, basenach. I tutaj zobaczyłam, że jest taka nowa oferta i mówię, czemu nie, spróbuję. Odwiedzę też termy na pewno, ale to za jakiś czas. W góry też jeszcze na pewno wyjdę. Mam tutaj kilka dni pobytu już zaklepane, więc co? Cieszę się i <laughs> jestem taka podekscytowana. No, <laughs> zobaczymy, jak będę się czuła, jak moje ciało to zniesie. Taka sesja w komorze normobarycznej trwa dwie godziny. Można zabrać ze sobą coś do czytania, można wziąć telefon, tablet, słuchać sobie czegoś, ogólnie się zrelaksować. I taki plus dla wielodzietnych rodzin z kartą dużej rodziny do wszystkich jakby tutaj udogodnień, wszystkich stref na termach chochołowskich jest piętnaście procent zniżki. Piękna temu wszystkiemu dodaje jeszcze to niebieskie niebo. Jest po prostu piękny, słoneczny, ciepły, jesienny dzień. I te kolory, to wszystko tak super wybrzmiewa. Ja będę teraz schodziła tutaj w dół, ale też chcę Wam pokazać, jaka jest inna odsłona jesieni. Właśnie taka. Sucha, zwiędła.
I wróciłam do tego samego miejsca. Jest mostek, którym przechodziłam na samym początku. Teraz wrócę tą drogą chwilę przez Dolinę Kościeliską i na parking. Czas na chwilę odpoczynku. Woda w strumieniu jest lodowata. Lubię taką. I taka krystalicznie czysta. Słuchajcie, ja już wróciłam do mojego pensjonatu. Po drodze zatrzymałam się w bacówce i kupiłam sobie trzy oscypki wędzone na ciepło z żurawiną, jak widzicie, więc teraz będę się zajadać. Jeszcze wzięłam sobie litrowy miód tutaj od lokalnych sprzedawców. Po zejściu z gór zatrzymałam się w restauracji na obiad, zjadłam pysznego pstrąga, pokażę Wam tutaj foteczkę i wypiłam zimową herbatę. Właśnie w czasie jesieni bardzo lubię pić tą herbatę z anyżem, cynamonem, pomarańczami. Coś pysznego i goździki. Okej, ja już jestem gotowa na moją wieczorną sesję w komorze normobarycznej. Pani powiedziała, żeby być piętnaście minut przed, bo trzeba podpisać różne formularze. Mamy też zabrać ze sobą obuwie na zmianę i tak jak mówiłam wcześniej, można zabrać telefon, książkę, co tam się lubi. Sesja potrwa dwie godziny, więc skończę ją około dwudziestej pierwszej. Może uda mi się coś nagrać z tamtego miejsca. Tak wygląda ten budynek chochołowskiej normobarii. Tam z tyłu jest cały park basenowy, a tutaj w takim drewnianym budynku można przystąpić do tych sesji. Kiedy weszłam do budynku normobarii, pani z recepcji podała mi kluczyk do szafki. Musiałam się rozebrać z kurtki i przebrać buty. Potem czekaliśmy kilka minut. Ja jeszcze podpisałam jeden formularz, podałam swoje imię i nazwisko i że zapoznałam się z regulaminem, musiałam to podpisać. I kiedy przyszła już pora na wejście, na rozpoczęcie sesji, najpierw weszliśmy do takiej śluzy, w której przebywaliśmy siedem minut i pani stopniowo podnosiła tam ciśnienie.
I często zatykały nam się uszy, więc dostaliśmy wodę do picia i pani wytłumaczyła, co robić, żeby te uszy się nie zatykały. Ja dosyć łagodnie to zniosłam, w ogóle nic mnie nie bolało. No, jedna pani wspomniała, że tak trochę jąkuje ucho, ale szybko sobie z tym poradziła. I jak weszliśmy po tych siedmiu minutach do komory, to już tam dwie godziny przebywaliśmy i tam w ogóle mi się uszy nie zatykały, więc już przyzwyczaiłam się w ciągu tych siedmiu minut do tej zmiany. No i potem już mogliśmy poczęstować się herbatą, były jakieś takie słodkie przekąski. Przez cały czas pobytu w komorze mogliśmy pić taką wodę redox, która jest nasycona cząsteczkami wodoru, który oczyszcza organizm z toksyn, ma właściwości antyoksydacyjne, zmniejsza uszkodzenie neurotoksyczne, neutralizuje wolne rodniki, zmniejsza stres oksydacyjny, pomaga w regeneracji organizmu. Ona jest y, dokładnie przefiltrowana, czyli pozbawiona wszelkich zanieczyszczeń. I taka woda jest y, dostępna tylko podczas tych sesji w komorze normobarycznej. Nie można jej nigdzie kupić.
Ale niespodzianka, jaka śliczna wiewiórka, taka czarna. Ach, tutaj jesteś. <laughs> Uciekła. Jak góry, to i taki widok. Piękny. I te dzwonki. Śliczny płot, nie mogę się napatrzeć. Robi się wieczór, ja się zatrzymałam nad rzeczką i sobie tutaj odpoczywam. Powoli zachodzi słońce, więc jest tak pięknie, klimatycznie. Słońce jest już nisko i są takie inne kolory niż za dnia. Czerpię z bycia tutaj i w takich okolicznościach się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa!